Ze wzgórz Częstochowy rozlega się dzwon, gdzie Polski królowa łaskawy ma tron. Zdrowaś, zdrowaś, zdrowaś Maryja, Częstochowska Panno Maryjo.
Myślę, że Niedziela ma w sobie takie bogactwo w tym ludzkim zespole i dziennikarzy, i redaktorów, że ją stać na wykonanie takie bardzo autorskie, bardzo dojrzałe i twórcze właśnie tych zadań, które tak naprawdę wynikają ze Słowa Bożego, bo Słowo jest jedno, natomiast Pan Bóg każdego z nas powołuje do tego, żeby na swój własny sposób, swoim własnym sercem, swoją własną wrażliwością to Słowo przekazać innym. Więc myślę, że to wykonanie tej lekcji jest trochę tak, jak mówię, jak zadanie w szkole, jak pewnie świetna sztuka w teatrze, że jest jeden tekst, a wykonania jest tyle, ile jest ludzi. Jeśli to robią z sercem, z wiarą, to na pewno będą świetnymi narzędziami.
Cześć Maryi, cześć i chwała, Pannie Świętej cześć. Śpiewaj, śpiewaj, ziemio cała, od jej spiesz się nieść.
Dla mnie to już kolejny rok, w którym mogę uczestniczyć w Pielgrzymce Niedzieli, a więc chciałem tą tradycję podtrzymać już wieloletnią. Tak się składa, że należę, jak już to wspomniałem gdzieś kiedyś, do dinozaurów, redaktorów Niedzieli, ponieważ w naszej diecezji edycja już jest od 27 lat, z tego ja już jestem ponad 25. Ponieważ co roku przyjeżdżałem, również i w tym roku chciałem, aby tą tradycję podtrzymać. No i przyjeżdżam do Matki Bożej ze sprawami naszej diecezji, naszych czytelników, prosząc też o to, żeby z jej opieką jeszcze bardziej to grono się poszerzało, nie tylko żeby to było grono odbiorców seniorów, ale także i młodszego pokolenia, tym bardziej, że Niedziela, zmieniając się również ku temu młodszemu pokoleniu, coraz bardziej otwiera się i zachęca do korzystania z tego, co oferuje.
Jej do ręce piastowany tego, co ten świat stworzył Wielki i wspaniały.
Ja myślę, że te drogi doprowadziły do Niedzieli nie jakoś przypadkowo. Myślę, że to jest też pewnego rodzaju i świadomy wybór redakcji, świadomy mój wybór. Te nasze losy się złączyły. Myślę, że ja dzisiaj już jako osoba dojrzała, dojrzały mężczyzna, mąż, ojciec dwójki wspaniałych dziewczyn, myślę, z jakimś bagażem doświadczeń, także własnych, wiedzy. Chcę bardzo mocno wspierać Tygodnik Katolicki Niedziela. Uważam, że to jest gazeta, która powinna być w domu każdej polskiej rodzinie, każdej polskiej katolickiej rodzinie, bo właśnie nie tylko o sprawach Kościoła mówimy, nie tylko o duchowości, nie tylko mówimy o formacji, ale także staramy się dołożyć troszeczkę tego świata bardziej profanum, tego świata trochę może polityki, trochę spraw związanych z bezpieczeństwem, polityką międzynarodową, właśnie po to, żeby także katolicy byli bardzo świadomi tego, co się dzieje nie tylko w kraju, ale także w najbliższej okolicy, na świecie, w Europie, w Unii Europejskiej, żebyśmy byli świadomymi tego, co nas czeka, co jest przed nami, jakie zagrożenia płyną. Staramy się to wszystko wyjaśnić.
Dlaczego kocham Cię, Maryjo? Jak coś mi przeszkadza rozmawiać z Bogiem, to Ty mi pomagasz i dodajesz odwagi. Bo jak nie umiem nic z Boga zrozumieć, to Ty, Maryjo, będziesz moją drogą w ciemności do spotkania z Panem. Oby niedziela też miała coś takiego w sobie, to dziś trudne, ale żeby utwierdzając wiarę tych, którzy są w Kościele, formując ich mocno i silnie, pomyślała też często o tych, których nawet w Polsce coraz więcej, którzy stracili wiarę i z Bogiem już gadać nie umią. Ona może im pomóc. Zawierzamy Maryi dzisiaj niedzielę. Wszystko, co ona czyni, jest lekcją i ta pielgrzymka jest kolejną lekcją dla niedzieli. Maryjo, proszę Cię za niedzielę. Proszę Cię, poproś Ducha Świętego, aby niedziela dziś i jutro była boska, była ludzka, była jasna i budowała mosty.
Dziękujemy tutaj w tym świętym miejscu Matki Bożej za te lata trudne, szczególnie ten ostatni okres pandemii, kiedy dzięki naszym wiernym czytelnikom wytrwaliśmy i mam nadzieję, że dalej będziemy trwać, zachowując przede wszystkim wierność Bożemu Słowu, wierność Matce i to, co ksiądz biskup Andrzej dzisiaj tak pięknie powiedział w kazaniu, mamy co robić, mamy 4 lekcje do odrobienia, szczególnie ta czwarta, budowania mostu, wychodzenia do tych, którzy są coraz dalej od Kościoła, którzy nie przychodzą do parafii, my dla nich też mamy być. Także jesteśmy pełni głębokiej wiary i nadziei na to, że po tym zawierzeniu, po tej kolejnej pielgrzymce przed nami kolejny czas pięknych zmagań się, wysiłków, ale też i nadziei na to, że Niedziela dalej będzie się pięknie rozwijała.
Maryjo, służebnico prawdy, czuwaj, aby niedziela i środki społecznego przekazu służyły prawdzie. Są przecież pierwszym areopagiem współczesności, na którym ustawicznie dochodzi do wymiany faktów, idei, wartości. Niech przypominają, że zostaliśmy zanurzeni w wodach chrzcielnych i żyjemy na Bożym świecie. W tych coraz bardziej zabieganych, hałaśliwych czasach pomóż nam w osiągnięciu wewnętrznego skupienia, abyśmy zrozumieli, że cisza jest językiem nieba i ułatwia spotkanie z Bogiem oraz z drugim człowiekiem. Maryjo, nasza pierwsza redaktorko, składamy u Twych stóp dzieło Tygodnika Katolickiego Niedziela. Zawierzamy Ci redaktorów, dziennikarzy, pracowników różnych działów pisma, drukarzy, papierników, kolporterów oraz czytelników w Polsce i na całym świecie, również tych najmłodszych, dla których wydajemy moje pismo Tęcza. Błogosław z tego miejsca naszym wysiłkom, abyśmy byli wiernymi świadkami Chrystusa i przez szpalty Niedzieli, a także przez jej obecność w radiu, w telewizji, w internecie potrafili radośnie manifestować naszą wiarę. Przyjmij naszą służbę Słowu i zanieść wszystko, co składa się na dzieło Niedzieli przed oblicze Boga w Trójcy Świętej, jedynego. Amen.